Dziękujemy pięknie. Wow. Ale jesteście głośno. Bardzo, bardzo głośno. O, dziękuję. Dziękuję. O, metka jest! Ciekawe, ile kosztowało. No nieważne. Przepiękny pies. Pies. Przepiękny pies. Dziękuję wam pięknie. Tutaj się tak dzisiaj spotykamy ucztowo. Nie wiem, czy ktoś tutaj słuchał mojej najnowszej płyty Uczta? Ja, ja jestem wzruszona, że dzisiaj tu się z wami spotykam, że jesteście tak częścią tego mojego projektu. Kto by pomyślał, że tak tylu wspaniałych artystów będzie chciało ze mną coś tam pośpiewać. To jest super. Dzisiaj też mam dużo niespodzianek. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Jestem bardzo też wzruszona. Mam nadzieję, że was nie zanudzę tutaj. I będziecie głośno śpiewać, to nie? Głośno? Już jesteście głośno. Super. Ja tu w ogóle byłam. Dwa, dwa razy, trzy, trzy nawet. Pamiętacie, ktoś tutaj był, kiedy tak byłam na scenie i tak cała scenografia <laughs> przez wiatr się wywaliła? Cześć! Cześć, to był traumatyczny moment w moim życiu. Ale było, było super, bardzo tak mi, miło mnie przyjęliście, nawet jak koncert się popsuł. I byliście też bardzo głośno. Dziękuję za to. Dzisiaj tak nie mam słów na to, co się dzieje, więc kolejna piosenka to bez słów.